Witajcie, kochani. Dziś taki wdzięczny temacik. Halo, kochanie, to ja. No i o czym dzisiaj będzie? No cóż, będzie fajny temat, taki wieczorową porą. Mianowicie, dlaczego kobieta dzwoni do swojego mężczyzny, do swojego przyjaciela, czyli telefon do przyjaciela. Dlaczego będzie, że tak powiem, będzie dla panów, panie też mogą posłuchać, myślę, że w większości się ze mną zgodzą. No to już panowie wam powiem. Mianowicie są trzy tak zwane, powiedziałabym, sytuacje, kiedy my kobiety sięgamy po słuchawkę i dzwonimy do was. Pierwsza rzecz taka, kochany, to, że chce ci kobieta powiedzieć, że tęskni za tobą. I to jest takie naturalne, to jest takie od serca. Tęskni za tobą, chcę ci to w ten sposób pokazać, chcę ci to powiedzieć, co robisz, kochany, jak się teraz czujesz. I nie ma tu żadnego podtekstu, po prostu. Nie widziała cię, tęskni za tobą. Zresztą my kobiety mamy tą, że tak powiem, domenę w sobie, że no jesteśmy bardzo uczuciowe, czyli mamy tą tęsknotę. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że kobieta dzwoni do ciebie, jeżeli chce ci się czymś pochwalić. I trzecia rzecz, to dzwoni do ciebie i to <laughs> chyba dzwoni bardzo często w momencie, kiedy ma jakiś problem do rozwiązania. No ale powie ci tak, no to dobra, no to zadzwoni do mnie w momencie, kiedy za mną tęskni, no i co ja mam jej powiedzieć? No to ja też za nią tęsknię, to jej to powiedz. Jak za nią tęsknisz, to jej po prostu to powiedz, że ja też, kochanie, za tobą tęsknię, jak się cieszę, że zadzwoniłaś, już niedługo będziemy razem, jakąś mam dla ciebie fajną niespodziankę, no jest mi, że tak powiem, miło. Jeżeli jesteś zajęty, no to nie zbywaj jej, że tak powiem, od razu, albo powiedz, że krótko, albo wyślij SMS-a za chwilę z odpowiedzią, ja też cię kocham. Tylko nie mów, ja też cię. Proszę, nie poruszajcie, nie mówcie takich rzeczy, ja też cię, ponieważ to jest takie najprostsze męskie ja też cię zdanie, natomiast my kobiety lubimy całe zdanie, czyli ja też cię kocham. Jeżeli kobieta, bo będzie tak krótko dzisiaj szybko, dzwoni do ciebie, żeby ci się pochwalić, to ciesz się razem z nią. To powiedz jej, wiedziałem, że to osiągniesz. Wiedziałem, że jesteś fantastyczna. Wierzyłem w ciebie cały czas. Cieszę się razem z tobą. Na pewno to jakoś uczcimy. Po prostu pokaż jej i daj jej tą swoją radość. Ona tego oczekuje. Czyli my, ja tego od ciebie i każda kobieta myślę, że po prostu oczekuje mężczyzna, żebyś cieszył się razem ze mną, żebyś razem ze mną podzielał moją, że tak powiem, radość, żebyś podpierał mnie w tych moich osiągnięciach. I teraz trzecia rzecz, i tu jest taki najbardziej popełniany, że tak powiem, błąd, mianowicie my dzwonimy do Was też w momencie, kiedy jesteśmy smutne, kiedy mamy problem, kiedy jest nam ciężko.
I na przykład dzwoni do ciebie twoja dziewczyna, znajoma, przyjaciółka, w ogóle kobieta, z którą utrzymujesz jakiś taki bliski kontakt, która ma do ciebie zaufanie i mówi ci, słuchaj, wiesz co, bardzo pokłóciłam się z Jolką, wiesz, poubliżała mi, beznadziejna kobieta, w ogóle mam jej dosyć. No i mężczyźni najczęściej dają taką cudowną, że tak powiem, radę pod tytułem słuchaj, zostaw ją, zerwij tą znajomość, ona w ogóle nie jest dla ciebie, wiesz, na pewno sobie zaraz znajdziesz lepszą przyjaciółkę. Bo pamiętaj, to jest jej najlepsza przyjaciółka. To tak jak twój najlepszy kumpel. Jeżeli ty jej to powiesz, to wszystko zawalisz, ponieważ ona, ja tego jako kobieta, czyli my kobiety tego nie oczekujemy. Oczekujemy czego? No żebyś powiedział, słuchaj, nie przejmuj się, wiesz co, wszystko, że tak powiem, minie, wy się jeszcze pogodzicie. Po prostu miałyście gorszy dzień w tym momencie. Tego oczekujemy od ciebie jako mężczyzny, czyli tak zwanego wsparcia, tak? Nie mów nam, co mamy robić, bo doskonale wiemy. Natomiast chcemy ci po prostu zrelacjonować sytuację. Tak samo jeżeli na przykład jesteś ze swoją dziewczyną, ma gdzieś jakiś występ w miejscu publicznym i bardzo się stresuje, boli ją powiedzmy brzuch, no naturalne, no ma jakieś przemówienie i mówi, jejku, chyba nie dam rady, chyba nie dam po prostu rady, nie, ja muszę stąd pójść. Jeżeli ty w tym momencie jej powiesz, no zbieraj się i wiesz co, idź, to wiesz, ktoś inny cię zastąpi, innym razem wystąpisz i tak dalej, to wiedz jedno, że ona ci tego nie daruje. Ja bym ci tego nie darowała. Dziewczyna potrzebuje wtedy powiedzenia, słuchaj, to wszystko zaraz ci przejdzie, to są tylko nerwy, dasz sobie radę, jesteś świetna w tym, co robisz, a to, co teraz się z tobą dzieje, jest po prostu naturalne. Po prostu jesteś zdenerwowana, ale to jest pozytywne, to są nerwy. Po prostu ja w ciebie wierzę, wiem, że ty sobie dasz świetnie radę. Zupełnie zobaczysz, że inaczej zareaguje i to wszystko, że tak powiem, przejdzie, bo ona na te twoje słowa takie właśnie czeka, na słowa wsparcia. Tak samo, jeżeli będzie to jakakolwiek inna sytuacja, na przykład kiedy powiedzmy sobie cośkolwiek ci się, że tak powiem, tak jak mówię, opowiada, zwierza, chce twojego, to my kobiety, bo ty próbujesz kobiecie zawsze poradzić. A wiesz, może byś zrobiła to, a wiesz, najlepiej to nie rób tego, a wiesz, wiedziałem, że ci nie wyjdzie, a to może się przerzuć na inną branżę. Ja wielokrotnie, że tak powiem, słyszę od mojego męża, że a to wiesz co, to jak cię oszukał, to w ogóle zostaw to, bo to nie jest to, a generalnie dzisiaj coś jak cię boli, no to nie wychodź. A wiesz co, jak po prostu ty i tak nie dasz siły tyle pewnie pójść. Wiesz, no to źle się czujesz, to nie idź do sklepu. I ja wtedy we mnie wzrasta takie poczucie wściekłości, dlatego że dzwoniąc załóżmy do niego, kiedy on jest w pracy, a ja jestem w domu i na przykład źle się czuję, a nie ma ktoś po zakupy, to na przykład synów nie ma, albo mają zdalne nauczanie, a po prostu potrzeba to załatwić, to w tym momencie ja potrzebuję usłyszenia, słuchaj, dasz sobie radę, to minie, tak? Wierzę w to, że zaraz ci to przejdzie, po prostu pozbieraj się. Natomiast nie tej sytuacji, że bez przerwy będziecie dawać tak zwane dobre rady pod tytułem słuchaj, to nie idź, to nie spotykaj się z tą osobą, to nie rób, że tak powiem, tego, to rzuć to, to nie jest praca dla ciebie, wiesz, ja bym to tak zrobił i tak dalej. My generalnie jako kobiety nie potrzebujemy rad i nie potrzebujemy waszych rad. Wiecie dlaczego? Bo kobieta ma do siebie to, że zawsze sobie z problemem poradzi, ale bardzo potrzebuje waszego wsparcia. Bardzo potrzebujemy waszego wysłuchania. Potrzebujemy, żebyś posłuchał i tyle. Powiem szczerze, potrzebujemy się wygadać. Jak się wygadamy, to nasz świat nagle się oczyszcza. I to nie jest tak, że my musimy gadać godzinami, ale nawet jeżeli to po prostu, nie wiem, żyj tam w sobie, słuchaj piąte przez dziesiąte, ważne, że jesteś, ważne, że zwracasz uwagę, no i słyszysz, że mówimy do ciebie. Czyli po prostu jesteś w jakiś sposób obecny, ale my nie oczekujemy od ciebie, że ty znajdziesz złote rozwiązanie. Najgorsze jest to, kiedy mężczyźni bardzo się burzą, no ale to nie rozumiem, czego ty ode mnie chcesz. No bo właśnie nie rozumiesz. Ja nie chcę, żebyś dał mi złoty środek. Żebyś mi dał wytłumaczenie wszystkiego. Żebyś znał rozwiązania na wszystkie moje bolączki i choroby. Żebyś mi powiedział, co mam zrobić w biznesie, który to ja prowadzę. Bo jeżeli ja go prowadzę od lat i coś się chrzani, no to ja sama muszę sobie odpowiedzieć na to pytanie, co się chrzani. Ty mi tego nie jesteś w stanie powiedzieć, jeśli pracujesz na etacie, bo nigdy biznesu nie prowadziłeś. Jeżeli ja mam swoje babskie nawet bolączki kobiece, mam jakieś swoje nerwy, to ty nie jesteś mnie w stanie, że tak powiem, przekonać, że mi to przejdzie, ale możesz mnie przytulić, ale możesz mi zrobić na przykład ciepłą herbatę, ale możesz mi podać lek przeciwbólowy, <laughs> ale możesz mnie ugościć ciszą.
Przede wszystkim nie zrzędzić, że jesteś taka i w ogóle i nie wiem już, co mam z tobą zrobić i generalnie mam ciebie dosyć, powyżej uszu, sama nie wiesz, czego chcesz. Ja wam opowiem taki z ostatniego mojego doświadczenia przypadek, no może, że tak powiem, dla kogoś będzie śmieszny, panowie, ale taki naturalny z życia. Kiedy poszliśmy z mężem do kościoła i powiem wam właśnie ten błąd, zresztą on jest notoryczny, ja już jestem 20-letnią mężatką z 20-letnim stażem, ale chyba mój mąż się jakoś ciężko tego wszystkiego uczy. Mianowicie poszliśmy do kościoła i czułam się już idąc do kościoła źle, jak to kobiety w pewnym momencie miesięcznym. I zaczął mnie bardzo boleć w kościele brzuch. Natomiast ja sobie cenię i myślę, że bardzo dużo kobiet ceni sobie tak zwane pokonywanie siebie i wytrzymałość. Tylko czasem potrzebujesz tego słowa, z boku tego słowa, tak? I ja tak mu po cichutko powiedziałam, bo popatrzył, że zaczynam się wewnętrznie, tak zewnętrznie denerwować, zaczynam tam, wiadomo, jak to w brzuch cię zaczyna boleć i tam ci jeździ, to zaczynam głęboko oddychać, no więc powiedziałam do niego, boli mnie brzuch. I rzuciłam, nie wiem, czy wytrzymam. Ale liczyłam na tekst pod tytułem spokojnie, zaraz wszystko się uspokoi, dasz radę, tak? A jeżeli nie, no to wyjdę z tobą. A usłyszałam, dać ci klucze od mieszkania? Dopiero co weszłam do kościoła. Więc idź sobie lepiej do domu, wiesz? Pod tytułem ja tutaj chcę spokojnie spędzić mszę, tak? Więc poczułam się, no źle. Bardzo, jeszcze gorzej. <laughs> Zaczęłam się strasznie denerwować. Ale przyszedł mi z pomocą inny mężczyzna, jako osoba wierząca. Popatrzyłam się na wiszącego na krzyżu Jezusa i powiedziałam, Jezu mój drogi, wiesz co? Ja bardzo chcę tą mszę przeżyć do końca. I bardzo Cię proszę o to, żeby po prostu ten ból ustał, żeby to się skończyło. I wiecie co, nie uwierzycie, bo ja mam wiele takich sytuacji, kiedyś wam opowiem, że poczułam takie ciepło na brzuchu i wszystko mi przeszło. Także jak mąż nie zaradził, to Chrystus zaradził. Ale no panowie, no zerknę sobie jeszcze, ale chyba powiedziałam wam, że tak powiem, tak pokrótce, to co jest bardzo ważne. Czyli kochany, sekundeczkę, żeby mi coś nie uciekło. Wspieraj, kochaj, słuchaj, akceptuj, co to do ciebie kobieta mówi. Współczuj.
Co jeszcze? Chwal, wierz w nią, w swoją kobietę, w swoją dziewczynę, w swoją przyjaciółkę, ale nie rób jednej rzeczy. Nie radź. Nie radź nam. My nie chcemy twoich rad. Bo tak jak ci powiedziałam, nie poradzi kobieta mężczyźnie do końca, a mężczyzna nie poradzi kobiecie. Jesteśmy w dwóch diametralnie różnych sytuacjach, mamy psychiki różne i dolegliwości, że my w ogóle inaczej reagujemy. Tak jak mówię, my kobiety naprawdę świetnie dajemy sobie z wszystkim radę, no tylko czasami potrzebujemy upewnienia się w tym, że tą radę sobie damy. I po to ciebie mamy. Także tak krótko dzisiaj, moi kochani, chciałam wam powiedzieć właśnie o tym, co zrobić, jak zadzwoni do ciebie, w jakim celu zadzwoni do ciebie twoja kochająca cię kobieta lub ta, którą poznałeś. Tak jak mówię, ona pragnie, żebyś był, żebyś jej słuchał, żebyś jej po prostu zatroszczył się o nią, żebyś ją chwalił, ale żebyś jej nie radził, broń Boże, bo wszystko zepsujesz, bo tak jak mówię, jak jej poradzisz, że zniszcz tą znajomość, a ona uwielbia swoją przyjaciółkę, tylko się po prostu z nią pokłóciła, to potem nie będziesz miał życia. Jak jej poradzisz, wiesz co najlepiej, to rozstań się z tym wspólnikiem albo wspólniczką, albo rozwiąż swoją firmę, a ona prowadzi ją od 10, 15, 20 lat i radziła sobie, a ty w tym momencie przekreślasz wszystko, co robiła, mówiąc o tym, że sobie dalej nie poradzi, że to nie jest chwilowy kryzys, to od razu w tym momencie lepiej schowaj się pod kanapę. Jeżeli coś się boli i od razu będziesz chciał wzywać pogotowie, a nie przytulisz jej po prostu, nie podasz jej tabletki przeciwbólowej, nie powiesz, no to wiesz co, odpocznij teraz sobie troszeczkę, ja na przykład pozmywam gary, albo pójdę do sklepu, albo porozmawiam, nie wiem, po prostu nawet ci coś poczytam, albo włączmy jakiś film. Tylko jej powiesz w tym momencie, że nie wiem, zadzwoń sobie po lekarza, mnie to nie interesuje, to nie masz co robić w jej życiu. Więc tak tylko tyle, moi drodzy. Kochajcie te swoje kobiety. Słuchajcie nas, słyszcie, przytulajcie, troszczcie się i nie radźcie. To jest taka dla Was moja sprawdzona złota rada. Przepraszam za jakość, ale wiecie, że jak coś mnie najdzie, to chcę Wam to przekazać. Miłego wieczoru, tym razem dobranoc. Żegnam Was, Madam Zołza.